Witam wszystkich bardzo serdecznie w Gospodzie pod Zrzędliwym Krasnoludem. Ja jestem Fjorvarr i zapraszam na kolejną grę w League of Legends. Pierwsza gra, czyli poprzedni odcinek, nie był zbyt udany. Miejmy nadzieję, że tym razem passa nieco się odwróci i pójdzie mi nieco lepiej niż poprzednim razem. Ale jak wiecie, tym bywa różnie. Nie przedłużam, odpalam po prostu grę. W międzyczasie zajrzymy sobie na profil. Nie wiem, dlaczego nie naliczyło mi żadnych statystyk po poprzednim meczu. Naliczyło mi tych podstawowych patronów, nie naliczyło mi całej reszty. Nie do końca wiem, jak to działa, będę się musiał w tym zorientować. Ale poprzednia gra, tak jak mówiłem, wyszła bardzo słabo w moim wykonaniu. Ale nie zniechęcamy się. Będziemy się uczyć. A przede wszystkim, mam nadzieję, będziemy się razem dobrze bawić. Tak jak powiedziałem, od tego odcinka, czyli od tej drugiej gry, ja sobie pogadam troszeczkę z wami właśnie teraz, przed rozpoczęciem. Na czas samej gry natomiast się zamknę, bo tak jak powiedziałem, ten komentarz w trakcie gry i tak jest bardzo miernej jakości. A mi samemu będzie dużo łatwiej skupić się, no co jest, wydaje mi się, dość, dość istotne, biorąc pod uwagę mój brak doświadczenia, a tym bardziej brak umiejętności w League of Legends. Także czekamy cierpliwie na grę, która de facto jest nagrywana zaraz po poprzedniej. Więc jeśli pod pierwszą grą, pod pierwszym odcinkiem zostawicie jakieś porady, wskazówki i tak dalej, to miejcie świadomość, że odniosę się do nich nieco, nieco później. Nie wiem jak wy, ale ja z wielkim zainteresowaniem czekam na nowego czempiona w League of Legends. Jestem bardzo ciekaw Aurory, która podoba mi się nie tylko pod względem wizualnym gdzieś tam, ale pod kątem samego gameplayu. Wydaje mi się, że to może być bardzo ciekawa postać. Wiadomo, nie ma tam zbytnio nic innowacyjnego, ale mimo wszystko wydaje mi się, że może być to dość, dość interesująca postać.
Tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku, runy standardowe. Ja na razie w żadne ustawienie run bawił się nie będę, bo i tak się na tym nie wyznaję. Banujemy standardowo Warwicka. Wiecie, że ja tej postaci nie znoszę.
Boją się mnie. Słusznie.
Nie jestem też do końca pewny tego flasha. Nie wiem, czy zamiast tego flasha nie byłby lepszy Ghost. Ale na razie pogram sobie z flashem. Pewnie z równie miernym efektem co ostatnio, ale tak jak mówiłem, nie będę się zrażał. Ciekawe bany, trzeba przyznać. Szczur i Lux. Gościu chciał się ze mną zamienić. A wybieramy i tak razem, więc... <laughs> Xin Zhao w dżungli, prawdopodobnie. Prawdopodobnie. Bo to wciąż może być jeszcze top.
Jeśli stawiasz, zgoda.
Muszę ogólnie przejrzeć jakieś pomoce naukowe związane z Gragasem. Przyjrzeć się troszeczkę, co ludzie na niego składają, kogo kontruje, co on sam kontruje i tak dalej. A jednak Xin Zhao top. A ja będę się bawił z Lee Sinem, na to wygląda. Mam dziwne przeczucie, że trafię na jakiegoś smurfa.
Ale jeśli nie, to tyle dobrego dla mnie. Jeszcze jedna uwaga, zwiększyłem też delikatnie bitrate, bo wydaje mi się, że ten poprzedni film jest troszeczkę słabszej jakości, takie mam dziwne wrażenie, ale to może być rzeczywiście tylko wrażenie. Bo rzekomo według OBS-a nagrywany jest w bitrate 6000. Teraz zwiększyłem to do 7000. Wiem, że Twitch na przykład przy streamowaniu bitrate'u powyżej 6000 nie obsługuje, więc... No nie, nie jest to świeżak na Lee Sinie, ale miejmy nadzieję, że jakoś to będzie. Miejmy nadzieję, że jakoś to będzie, chociaż czuję, że zostanę zjedzony żywcem z tego Lee Sina. Teraz mamy nieco bardziej zrównoważoną drużynę niż ostatnio. Dwie postacie AD, trzy postacie AP, ostatnio jak pamiętam. Chyba tylko Gnar był AD, a reszta wszystko to było AP. Swoją drogą ten skin, ta skórka do Lee Sina strasznie przypomina mi Illidana z Warcrafta. Nie wiem dlaczego, jakieś takie pierwsze skojarzenie, jak na niego patrzę.
O, tak.
Idę postawić warda w krzaczku, ale mam dziwne wrażenie, że źle się to dla mnie skończy.
Tak, tak.
Witaj w Summoner's Rift. 30 sekund do pojawienia się stworów.
Zgoda.
Nie wygląda to na invade'a, ale lepiej być czujnym. <clears throat> Wybaczcie.
Pojawiły się stwory.
Zaczynamy imprezę. Pora Ostatni korek! Nie rozpychaj się.
Pierwsza krew.
Potrzeba mi grobu.
Dwa trupy.
Myślałem, że może zejdę im pomóc.
Nalewamy.
Ale jak widać, nie byłem potrzebny. Szybciutko idziemy z powrotem na topa. Jest Lee Sin na widoku.
Przeciwnik pokonany.
Tak, tak.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, jak widzicie, tym razem idzie mi troszeczkę lepiej wszystko.
Zgoda.
Dobra, ja się cofnę i pójdę sobie. Też Lee Sin jest na dole. Gdybym tak poszedł i zabrał mu dżunglę na przykład. To wtedy.
Nie rozpychaj się.
Nie ma dżungli, no tak. Dobra, cofniemy się i pójdę pod smoczka. Bo widzę, że tam robi się gorąco.
Sojusznik pokonany.
Potrzeba mi grogu.
Przeciwnik pokonany.
Nalewamy. Zaczynamy imprezę.
Udało ci się zabić wroga.
Idzie szczur.
Przeciwnik pokonany.
No nie było to zbyt mądre z jego strony, trzeba przyznać. Idź, idź tym, Jona, żebyś przypadkiem nie zginął.
Przeciwnik pokonany. Zostałeś pokonany.
I one wziął smoka, szanuję strasznie.
Sojusznik pokonany.
Nie rozpychaj się.
Przeciwnik pokonany.
Ale zobaczcie, jak bardzo różni się ta gra od poprzedniej.
O, tak.
Pora na zadymę!
Seryjny zabójca.
Potrzeba mi grogu. Zaczynamy imprezę.
Ja mam warda niestety.
Nalewamy. Czas wyciągnąć. Tata.
Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Nie rozpychaj się.
Na kogo ona krzyczy? Stop taking. Aha. Dobra, już widzę.
Zgoda.
Sivir krzyczy na Sena, żeby jej kill nie zabierała.
Przeciwnik pokonany.
Pora na happy hour!
Potrzeba mi
Żebym miał erkę, bym go wyciągnął stamtąd.
Zaczynamy
Udało ci się zabić wroga.
No ten szczur nie jest.
Zostałeś pokonany.
Zabije go ta Sona? Liczyłem na to, że ta Sona troszeczkę więcej zrobi. Ale może liczyłem błędnie. No tak czy siak Lee Sin musi się wrócić, mamy smoka. Więc ja od razu w kierunku tego smoka idę. Tak, dało się to zagrać lepiej, mam tego świadomość. Zepsułem straszliwie. Bo to można było spokojnie, spokojnie ugrać.
Spustoszenie!
No ale widzicie, poprzednia gra wyglądała jak wyglądała, tutaj zgoła role odwrócone, tak?
Nie rozpychaj się.
Czyli 0-6, szczur na bocie, który nie jest w stanie kompletnie nic zrobić.
Przeciwnik pokonany. Seryjny zabójca. Udało ci się zabić wroga.
Nie chciałem tego puszować dalej, żeby ich nie nafidować.
Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
To chcecie go zabić? Chcecie go zabić, co?
Nie do powstrzymania. Spustoszenie.
Ja sobie tego Herolda wyciągnę stamtąd. Tak, zauważyłem, że nie robię dwóch rzeczy.
Wieżę.
Nie pinguję czarów przywoływacza od przeciwników. To jest wielkim błędem w moim wykonaniu, to wiem na pewno.
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kurde, uciekł mi. No nie do końca dobrze to zagrałem, przyznaję. Poddali się. Idzie. No widzicie, gra grze nierówna.
Zwycięstwo!
Ta była bardzo nierówna. Na szczęście w tym wypadku na naszą korzyść. Myślę, że kolega Heimer dostanie plusika. C+. Mało obrażeń. Ale w sumie więcej od AD carry, tak czy siak. Dość interesujące. Zważywszy na to, jak bardzo enemy botlane pokpił sprawę. Dobrze, moi drodzy.
Z mojej strony to tyle. Dziękuję wszystkim za obejrzenie kolejnego odcinka. Serdecznie zachęcam do śledzenia socjali. Wszystkie linki przypięte macie w pierwszym komentarzu pod filmem. Zachęcam do oceniania, zostawiania komentarzy. Mile widziane wszystkie porady i wskazówki. Zachęcam również do zadawania pytań. Na wszystkie oczywiście postaram się odpowiedzieć. No i co? Słyszymy się w kolejnym materiale. Także dzięki za to, że byliście. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia.